Się posługiwać. Boże, który mocą swojego słowa stworzyłeś cały wszechświat i dałeś człowiekowi władzę nad całym stworzeniem oraz moc do tworzenia świata według zamysłów Twojej woli, spraw, aby te pojazdy, dzieło Twojej pracy ludzkiej, dzięki Twemu błogosławieństwu służyły dla dobra człowieka, jego pracy i wypoczynku.
Motocykli jest coraz więcej. Troszkę żałuję, że wcześniej nie przyjechałem. No ale jest jak jest. Udzieliłem pewne informacje. Nie wiem, czy to będzie wywiad, czy co. Zobaczymy, co z tego będzie dla, dla lokalnej prasy. Tam jest moja M Z-ka. No dość sporo jest M Z-ek. No widać, że ktoś robił zdjęcie mojej M Z-ki. Dość, dość sporo jest motocykli e, francuskich. No, tak samo M Z-ek jest naprawdę od, od cholery. Ja akurat szukam C Z-y. No. Nie ma, wszędzie są jawy. Czyli to też powinno o czymś tam świadczyć, że jeżeli tych nie ma C Z, są akurat te nowsze, to jest ten model cztery siedem osiem. Ta C Z akurat mnie się podoba wersja, wersja na Anglię. W takim niebieskim kolorze, takie paski charakterystyczne, dość takie fajne to było. No. Komarek, ale mówię, śrubki nie tak jakie powinny być, ale klakson na baterię, na baterię działa. No. O, ksiądz, ksiądz święci. O, ksiądz, ksiądz właśnie błogosławi motocykle, błogosławi uczestników. O, właśnie tą W F M-ką przyjechał znajomy. On między innymi ma yy, M Z K B K. Tutaj właśnie właściciela nie widzę, ale mówię, same W S-ki.
To jest ta chyba sto pięćdziesiąt, czy ten model W F M K sześćdziesiąt cztery. O, same T Z jest tego od, od cholery. Trzeba się modlić, żeby kurczę nie padało, bo
Jeździł motorem, miał z tego frajdę. Ja też rajderem będę nie wąski, choć u mnie na wsi jest grunt dość grząski. Ja w mojej głowie mam sytuację, otwarta przestrzeń, wiatr i wibracje. Kupiłem sobie nawet perfumy z zapachu świeżo palonej gumy.
o, ten pan był rok temu. Kojarzę go, bo jeździł.
Dla jednych piękna jest Kostaryka, inni to wolą schlać się i żygać, a ja co wolę już chyba wiecie. Ja wolę jazdę na E T Z. Bo jazda na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na Komarze inflację marzeń.
Dobra, idziemy dalej. Są, są kłopoty z odpaleniem.
Na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na Komarze powoduje inflację marzeń.
Os-, ostatnio Junior robił do tego silnik.
Bo jazda na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na Komarze powoduje inflację marzeń. Bo jazda na E T Z jest najlepszą jazdą na świecie, a jazda na Komarze powoduje inflację marzeń.
No dobra.